Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich opowieści o relacjach, wychodzeniu, uwalnianiu się z relacji, które Ci nie służą, magnetycznej kobiecości, budowaniu relacji samej ze sobą i wchodzeniu z tą relacją cudowną i niesamowitą w kolejną relację z wymarzonym partnerem. Witam Cię serdecznie, ja się nazywam Kasia Mianowska, jestem psychologiem i terapeutką kobiet i pomagam kobietom, wspieram kobiety w uwalnianiu się z relacji, które im nie służą, w uwalnianiu się emocjonalnym, fizycznym i tworzeniu cudownej, niesamowitej relacji samej ze sobą, odkrywaniu samej siebie i swojej cudownej, niesamowitej magii i błysku. Chodzi o to, żebyś błyszczała i świeciła na maksa, kochana. Witam Cię serdecznie. I dzisiaj zapraszam Cię do taki, na taki temat, do takiego tematu pod tytułem Najczęstsze błędy, które popełniamy, e, takie emocjonalne błędy, które popełniamy, które y, nie pozwalają nam tak naprawdę uwolnić się z tej relacji, która nam nie służy. I mm, to jest temat dla tej, dla Ciebie, która uwolniła się z tej relacji, w sensie fizycznie wyszła, w sensie fizycznie powiedziała dość, powiedziała ja już nie chcę, na takim poziomie racjonalnym już nie mam siły, nie mogę, zresztą nawet emocjonalnym i energetycznym też, ale nadal emocjonalnie jesteś w tej relacji. Mówiąc o emocjonalnie, mam na myśli, myślisz o nim, zastanawiasz się co u niego, on się cały czas gdzieś pojawia w Twojej przestrzeni, w Twojej głowie, on nie musi być nawet fizycznie, chociaż bardzo często też wraca fizycznie, pojawia się fizycznie. I to jest takie, taki moment, taki, ja bym powiedziała, taka sytuacja, w której no ty cały czas jesteś, jesteś przy nim. Nie? Czyli Twoja uwaga, Twoja energia jest skierowana w stronę tego, co się dzieje u niego, jak ja się czuję wobec niego i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, no właśnie, jakie to są błędy, bo to jest też trochę tak, że my nie, jakby z jednej strony jesteśmy w tym, a drugiej, z drugiej strony bardzo często mamy takie poczucie bezradności wobec tej sytuacji, że nie umiemy z tego wyjść, nie wiemy, co z tym zrobić. I ja to nazywam błędami, ale tak naprawdę chodzi o to, żebyś zobaczyła, bo to jest też tak, że po Twojej stronie jest ta decyzja, po Twojej stronie jest ten, ten wybór, czy Ty chcesz dalej być w tej relacji, czy nie. I po Twojej stronie jest też decyzja, aby sprawdzić i zobaczyć i zadecydować, co tak naprawdę jeszcze Cię tam trzyma. I dlatego zapraszam Cię do tego, żebyś posłuchała o tych błędach. Nazwę to, specjalnie nazywam to błędami, żeby tak troszkę podkręcić. <laughs> I zobaczyła, co można z tym zrobić, co możesz z tym zrobić. I pierwszy taki błąd to jest udawanie, że wszystko gra. Mm. Udawanie, że mam to za sobą. Udawanie w takim sensie, że na głowę masz. Na głowę masz. Mm. Natomiast to, co jest o wiele ważniejsze i, i za każdym razem, jak będziemy wchodzić w ten temat, to będziemy wchodzić w temat emocji. Czyli na głowę masz to wszystko poukładane, na głowę masz to wszystko ustawione, ale czujesz. Jakby tak, tak, tak jakby emocje, które masz w sobie, nie są spójne z tym myśleniem, nie są spójne z tą opowieścią. I tutaj mówimy o emocji tęsknoty, o takim poczuciu, że coś jest niezamknięte, o tym, że ym, ym, być może jest tam dużo złości, być może jest tam dużo lęku, być może jest tam dużo smutku, natomiast ty nie chcesz na to patrzeć. Ty jakby nie chcesz w to wejść. I trochę to jest bardzo często o takim odcinaniu, takim mm-mm, nie, to nie, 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 tam nic nie ma, tam się nic nie dzieje, tam się nic nie wydarzy, już mam to za sobą, idę dalej. Można, ja bym zaryzykowała stwierdzenie, że to jest częste u osób, które mają styl unikowy, natomiast w tym stylu unikowym jest to o wiele głębszy mechanizm, tak? Bo my po prostu tak się nauczyliśmy, że odcinamy, nie ma, nie ma tematu. Idę dalej, natomiast ta sytuacja nie jest zamknięta, nie? I ona wróci, prędzej czy później wróci, być może wróci w nowej relacji, być może wróci w tym, że on po prostu się pojawi. Natomiast tutaj mówię, to, to jest tak, że gdzieś można by to połączyć, aczkolwiek ja bardziej myślę sobie o takim poczuciu, że ja po prostu nie chcę się spotykać z tymi emocjami, które są we mnie, bo one są z jakiegoś powodu, znaczy no, zazwyczaj one są bardzo duże, takie bardzo dużo chaosu wprowadzają i łatwiej mi jest po prostu nie myśleć. Tylko że pamiętaj, że to, co jest w tobie, jest. Zwłaszcza jeżeli mówimy o emocjach, one są w tobie. I dopóki ich nie uwolnisz, dopóki ich nie przetransformujesz, dopóki się z nimi nie spotkasz i nie poczujesz i nie przeżyjesz, to one ci będą ganiać. W różnych sytuacjach będą ci się odpalały triggery tak zwane. Czasami możesz mieć takie poczucie, że odpalają ci się emocje, których kompletnie nie rozumiesz, bo one są tak nieadekwatne do sytuacji, która się wydarza. Natomiast one są w tobie, nie? I to bardzo często jest też w momencie, kiedy no właśnie, nic się nie dzieje, ja jestem nerwowa na przykład, tak? Albo że cały czas mam wrażenie jakiegoś takiego dyskomfortu, albo cały czas mam takie poczucie jakiegoś napięcia, ja nie wiem, o co chodzi. Ja Ci powiem od razu, tak? Najpewniej masz jakieś emocje, które po prostu, po prostu Ci towarzyszą, ale nie pozwalasz im do siebie dojść, nie pozwalasz im, jakby nie dopuszczasz do siebie tego czucia, bo emocje, pamiętajcie, są o czuciu. Czujesz poprzez ciało. I Um, także <clears throat> zapraszam Cię serdecznie do, um, do tego, żebyś po prostu ze sobą siadła i pobyła. Natomiast od razu zapraszam Cię teraz na masterclassę na fali spokoju, na której właśnie będziemy prze-, przeprowadzać Cię przez taki pięcioetapowy proces, jak sobie właśnie radzić z tymi emocjami, zwłaszcza z tymi trudnymi w czasie kryzysu, kiedy tego jest naprawdę dużo. Co pomoże, tak? Co pomoże, no właśnie, spotkać się z tym, uwolnić to, co już Ci nie służy i, i przez to będziesz mogła iść dalej. Później będę mówiła, jak, jak się do tej masterclassy zapisać, natomiast już teraz zaznaczam, że tworzę dla Ciebie tą przestrzeń i uważam, że dla nas kobiet praca z emocjami jest kluczowa, zwłaszcza w kontekście relacji, czy to z własnym partnerem, czy z dzieckiem, czy z, no właściwie z wszystkimi, nie? Bo my tymi emocjami żyjemy, my wiemy, jak się poruszać po emocjach, wiemy to, czujemy, umiemy to wiele lepiej nazywać niż mężczyźni, nie? Natomiast czasami mamy takie poczucie, że po prostu te emocje nas zalewają i to jest ten właśnie moment, kiedy warto po prostu nauczyć się, jak sobie, jak sobie z tym radzić, bo to jest twoja emocja, to jest o tobie. Um, także idziemy dalej. Nadal analizujesz wszystko w głowie. To jest kolejny błąd. Znaczy błąd. To jest to, co my robimy i to jest coś, co nie pozwala nam pójść dalej. Bo jakby jeżeli analizujesz to, co było, to tak naprawdę jesteś w przeszłości. Jesteś w tym, co było. Nie w tym nawet, co jest teraz, tylko w tym, co było kiedyś. Nie masz do tego już dostępu na zasadzie nie jesteś w stanie nic z tym zrobić i nie jesteś w stanie tego zmienić, bo to się już wydarzyło, ale analizujesz. Mm. Czyli w kółko wracasz do rozmów, co on powiedział, co ja powiedziałam, może ja mogłam coś innego powiedzieć, może to by się nie wydarzyło, a gdyby, a dlaczego on to powiedział, co on miał na... Wiecie, i gadamy do siebie i tak naprawdę to jest taki monolog samej ze sobą, który niczego specjalnie nie wniesie, bo to jest twoja, ja bym to nazywała projekcja jego, czyli nawet nie on sam realny, tylko to, co ty sobie wyobrażasz na jego temat. Nie? Dlaczego on mi to zrobił? Dlaczego on odszedł? Dlaczego, bo on to, tak jak ja bym mu powiedziała, to wiecie, to, to my, my, my naprawdę umiemy to robić. My naprawdę potrafimy gadać do siebie. To są, to się nazywa tak zwane ruminacje. Trochę takie monologi wewnętrzne, negaty-, e, automatyczne też negatywne myśli i tak dalej. My naprawdę potrafimy, słuchajcie, gadać ze sobą non-stop.
I wyjaśniać, tłumaczyć, zastanawiać się, tylko że problem polega na tym, że to nie zastępuje rozmowy z żywym człowiekiem, który najpewniej albo jest niedostępny, albo nawet nie jest w stanie rozmawiać z tobą w taki sposób. Bardzo często. Z jakiegoś powodu z tego wyszłaś, nie? Natomiast ciągle jakby dajesz sobie takie, wiecie, dajemy sobie takie, mm, ja bym to powiedziała, strzały, nie? Takie jakby inaczej, że zostając w tych rozmowach ze sobą, tak naprawdę zostajemy w tamtej relacji, nie pozwalamy sobie tego zamknąć, domknąć. Mm. I znowu, tu chodzi o to, że głowa próbuje zamknąć to, co potrzebuje być poczute. Czyli znowu, zamiast gadać, zamiast um, rozmawiać samej ze sobą, tak naprawdę chodzi o to znowu, żeby spotkać się z tym, co ty czujesz. I tutaj Ci powiem taki, taki, taki neuro, neurohack, znaczy neurohack, pewną informację o emocjach. Emocje są jak fala. Ja to będę powtarzała, bo my to, my to o tym zapominamy, my się tego boimy, my nie wiemy, co z tym zrobić. Emocje są jak fala, czyli one, one przychodzą, mają swoją kulminację i opadają. Więc jakby ten proces jakby czucia trwa w pewnym momencie, natomiast jeżeli ty się z tym spotykasz, to bardzo szybko jesteś w stanie to rozładować. Nie? Natomiast to, co my robimy zazwyczaj z różnych powodów, to blokujemy to, ten dostęp, bo się boimy, bo nie wiemy, co z tym zrobić, bo mamy poczucie, że jeżeli, że jeżeli ja to do siebie dopuszczę, to ja już tak zostanę w tych emocjach, tego smutku, tego lęku, tego, tej złości i tak dalej, w związku z czym ja to blokuję. Poza tym to jest bardzo często nieakceptowalne społecznie, zwłaszcza złość. Nikt nie lubi roz, jakby roz, rozwrzeszczanych wariatek, prawda? <laughs> Umówmy się, nie? Poza tym, wiecie, jakby jak wchodzimy w złość, to zazwyczaj y, tracimy kontrolę też bardzo często, zwłaszcza jeżeli ta złość jest bardzo mocno tłumiona, więc jak już ona po prostu dochodzi do skutku, no to potem jest jazda, na, jazda bez trzymanki. Ja założę się, że każda z Was przynajmniej raz w życiu czegoś takiego doświadczyła. Ręka do góry. <laughs> Ja miałam fazę, że e, praktycznie przez całe moje życie moja, zblokowałam swoją, swoją złość, bo nie wolno mi jej było czuć w domu z różnych powodów. I pamiętam, że kiedyś ktoś mi powiedział, to z jakieś kilkanaście lat temu było, że e, jak on do mnie podchodzi, to się boi, bo ja jestem aż tak nabuzowana. Ja nawet nie wiedziałam, że ja tak mam, nie? I to było związane z tym, że ja blokowałam złość, blokowałam to, nie pozwalałam sobie temu czuć, tego czuć, bo miałam w głowie przekonanie, że złość jest no niefajna, nieprzyjemna, nikt cię nie polubi, jak będziesz się wkurzać i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc my to, my to same robimy. Natomiast jedyna tak naprawdę droga, znaczy jedyna, ja bym powiedziała, że droga do emocji jest do, do spotkania się z nimi. Nie? Że z, z, emocje nie są twoim wrogiem, one są twoim przyjacielem i twoją wskazówką na to, co się dzieje dookoła ciebie, tak naprawdę.
Nie? Więc tutaj wyjdź z głowy, wejdź, kiedyś też sobie taką y, <laughs> napisałam kartkę, wyjdź z głowy, wejdź w ciało, wejdź w czucie, wejdź w odczuwanie, wejdź w doświadczanie i doznawanie, bo tylko w ten, znaczy tylko w ten sposób jesteś w stanie uwolnić swoje emocje. Nie? Głowa, jeszcze jest jeden taką rzecz Wam powiem a propos emocji, że głowa inaczej, masz jedną emocję, która jest odczuwalna w ciele, powiedzmy, nie? Czasami mam wrażenie, że to jest szereg różnych, ale prawda jest taka, że bardzo często to jest jedna. One się później jakby mogą zamieniać, jak jedna się wysyca, to druga się pojawia, tak? Natomiast zazwyczaj to jest tak, że czujesz jedną emocję, czy na przykład, no już dajmy na to tą złość, nie? I ją czujesz w ciele, realnie, fizycznie ją czujesz w ciele. Jesteś wkurzona, czyli nabuzowana, yy, serce ci bije, szybki oddech, yy, jakby masz taką ochotę, że zaraz komuś przywalisz, nie? To, to jest to, to jest czucie. Natomiast do tego masz jeszcze całą opowieść, którą sobie opowiadasz, to jest właśnie głowa, która jeszcze cię nakręca. I teraz yy, jest taki psychiatra amerykański, on już nie żyje, e, e, Boże, David Hawkins. To, to jest ten od mapy świadomości, jeżeli kojarzysz. I on bardzo mądrą rzecz powiedział, że do jednej emocji bardzo często doczepione jest tysiące myśli. I to te myśli sprawiają, że ta emocja nie jest w stanie nawet się pojawić tak w takim świadomym doświadczeniu. Mówiąc o tysiącach myśli, ja bym powiedziała, że to są mm, tak naprawdę opowieści, które my tworzymy, czyli te projekcje, o których powiedziałam wcześniej, nie? Że ja widzę go w wyobraźni i gadam z nim, ale ja tak naprawdę gadam z wyobrażeniem swoim własnym, jego, bo nie wiem, co on realnie by powiedział, może wiem, może nie wiem, może by mnie zaskoczył, nie wiem, tak? Ale sobie gadam z nim w myślach. I to są te myśli, tysiące myśli i one tak naprawdę nakręcają twoje, twoje emocje. Czyli jakby zostawić te myśli, jakby powiedzieć, dobra, idę tylko w czucie, to ta emocja bardzo szybko się wysyca. A raczej szybciej niż byś przypuszczała, że ona może się wysycić. <laughs> No nie? Także znowu wejdź do ciała, a w ciele masz mądrość, ciało wie. W ciele są zapisane wszystkie nasze doświadczenia tak naprawdę. I to prowadzi do spotkania się i jak się spotykasz sama ze sobą, to tutaj jest ta moc, bo tu jest sprawczość, bo ty zyskujesz dostęp do swojej nawigacji przez to. Nie? Dajcie proszę znać, czy zgadzacie się, czy macie podobne odczucia, może macie jakieś inne doświadczenia, bo ja też chętnie się, chętnie się dowiem. Także daj proszę znać, co o tym myślisz, <laughs> albo, albo co się pojawia w twoim ciele, w twoich emocjach, jak ja, ja ci to opowiadam. A ja idę dalej z kolejnym błędem.
Próbujesz zająć się czymkolwiek, byle nie czuć. Zazwyczaj tu wchodzi tak zwany klin klinem, czyli rzucam się w wir randkowania, rzucam się w wir różnych aktywności, um, um, jakby mam całą to-do listę do zrobienia, um, byle nie czuć, byle nie spotkać się z tymi emocjami. Ja Ci powiem jedną rzecz. Na pewnym etapie bym powiedziała, że to jest um, normalne i naturalne, ale przychodzi taki moment, w którym nawet to to-do lista, nawet to zajmowanie się czymś innym już nie wystarcza. Nie? I ja mam taką znajomą, która rozstała się ze swoim partnerem i właśnie wpadła w taki wir. Oni się rozstali tam z różnych powodów, się nie dogadali i ona wpadła w taki wir właśnie znajomości różnych. To trwało jakiś czas i jak się ostatnie, ostatnio żeśmy spotkały, ona mówi, wiesz co, to już nie działa, ja już mam dość. To mi ani nie pomaga, ani nie koi mojej, mojej tęsknoty, mojej, mojego właśnie smutku po tej relacji, który po prostu ja potrzebuję, potrzebuję się z nim spotkać. Jedno, po prostu to jest albo czasomilacz, albo taki, ja bym powiedziała, to jest ucieczka wręcz od siebie, nie? I tutaj znowu nie chodzi o to, że ty masz jakby teraz usiąść i po prostu wytrzymywać wszystko, chociaż um, chociażbyś mogła, natomiast um, chodzi raczej o to, żebyś się zatrzymała i zobaczyła, w czym jesteś, co się dzieje z tobą, gdzie ty jesteś. Um, tak, ja bym powiedziała bardziej w tę stronę. Czyli cały czas jest, idziemy w stronę pewnej świadomości, idziemy w stronę um, w stronę pewnej prawdy i szczerości, nie? Czym ja jestem? O co tu chodzi? Dlaczego trudno mi jest się spotkać ze sobą? Dlaczego mi się trudno spotkać z tymi emocjami, które są we mnie? Mm. No i to też jest takie, wiecie, takie mm, trochę skupienie się i takie, mm, może nie skupienie, ale takie e, skontaktowanie się z tą swoją e, taką łagodnością, z takim właśnie, z taką czułością, nie? Bo to są rzeczy, które są mega trudne tak ogólnie. One są bardzo trudne. I tutaj jakby krytyka wobec siebie, że ja robię coś nie tak, albo że powinnam inaczej, albo cokolwiek, jakby to, to, nie, to nie jest o tym. To jest bardziej o tej właśnie szczerości samej ze sobą, świadomości, w czym ja tak naprawdę jestem. I to jest pierwszy krok, zawsze, zawsze pierwszy krok. Idziemy dalej.
Wciąż go energetycznie trzymasz. Mm, czyli klasyka. Myślisz o nim, sprawdzasz go w mediach społecznościowych, zastanawiasz się, co u niego, patrzysz, czy on ma jakieś kolejne, nie wiem, kolejną partnerkę, śledzisz go w sensie takim, wiecie, cały czas gdzieś on pojawia się w twojej przestrzeni, czy to fizycznej, czy to, czy to jakiejś właśnie internetowej. I jakby bardzo często, jak rozmawiam z kobietami na ten temat, to one mówią, bo ja potrzebuję, ja potrzebuję kontrolować sytuację, ja potrzebuję sprawdzać. A ja bym ci powiedziała, ale po co? I pierwszym takim krokiem jest w ogóle wyłącz go wszędzie. Wszędzie. Po co ci to? Co ci to daje, że go, że go śledzisz? Nie? Co ci go daje, że go obserwujesz? Nie? I znowu, zanim to zrobisz, sprawdź, co ci to tak naprawdę robi, albo co ci nie pozwala go wyłączyć. Nie? I to jest ważne, bo jakby my mamy tak, to jest taka iluzja jeszcze, że coś może się zmienić, że coś może się poprawić, że coś może być inne, że może on coś zmieni zdanie, a jeszcze jak się pojawia jakaś nowa kobieta przy nim, to już w ogóle jakby, nie? Jakby masz wrażenie iluzji, że kontrolujesz, ale co kontrolujesz? Swój wpływ kontrolujesz, swoją, jakby to, to co czujesz, nie? Jakby co tam jest takiego, co, co sprawia, że ty kontrolujesz, że ty chcesz jakby patrzeć na to. Bo to jest taki, ja bym powiedziała, to jest y, sprawianie sobie cierpienia, nie? Zwłaszcza jeżeli to ty stwierdziłeś, że, że odchodzisz, zwłaszcza jeżeli to ty podjęłaś tą decyzję, no to po co to jest, nie? I znowu, zanim, cały czas, zanim to zrobisz, sprawdzaj, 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 uświadamiaj sobie. No i, jak, i przede wszystkim wracamy do tych emocji, czyli co się dzieje tak naprawdę w tobie, nie? Mm. Bo tutaj jakby w, to, to jest w ogóle taki, um, e, to jest taki punkt, który mówi o tym, że w ogóle zamknięcie relacji polega na tym, że ty się odcinasz totalnie. Fizycznie, energetycznie, emocjonalnie, mentalnie, duchowo, nie? Czyli to kiedyś mówiłam, nagrałam taki film o tym, jak, jak domknąć taką relację na przykład. To tam jest bardzo dobrze wyjaśnione, co, co, co trzeba zrobić, co warto zrobić. Nie? Natomiast my bardzo często sobie na to nie pozwalamy z różnych powodów, bo nie jestem gotowa, bo nie, tak i tak dalej, i tak dalej. I pamiętaj, to jest proces, to trwa, ale zobacz to przede wszystkim. Nie? Jakby zobacz to. <laughs> To jest o patrzeniu, o obserwowaniu siebie cały czas.
Um, no i kolejny błąd. Próbujesz się uwolnić na siłę, a to jest drugą stronę z kolei. Um, muszę przestać go kochać, muszę przestać cierpieć, nie wolno mi w ogóle o tym myśleć, e, mm, nie mogę być taka słaba, e, powinno mi to zająć tydzień albo pięć dni. Znowu, to jest w drugą stronę z kolei. To jest <laughs> inny błąd, który my popełniamy. Mm. Siłowe odcina-, odcinanie się od emocji trw-, bez, mm, działa na odwrót. I znowu, mm, to nie jest o spotkaniu się z emocjami, tylko to jest znowu o odcięciu emocji. O tym, że jest jakiś pomysł na to, na tą całą sytuację, że ty powinnaś już być jakaś. I tutaj mi znowu wraca taka, taki kiedyś komentarz ktoś mi dał, że e, a propos właśnie <clears throat> zamykania, mm, takiego zamykania właśnie, e, zamykania relacji <clears throat> i tej żałoby po relacji, że, os-, czekajcie, jak to było, to mnie po prostu tak rozwaliło w <laughs> taki sposób, że osoba dojrzała emocjonalnie odcina to, w, znaczy kończy to w tydzień. Ja coś, tak, takie coś. Ja, ja sobie ja zaczęłam o tym myśleć. Zaczęłam się nad tym zastanawiać, o co tu tak naprawdę chodzi. I powiem Ci tak, to nie jest o tym, że Ty masz to zrobić w tydzień, że jak nie, nie zrobisz tego w x godzin, x dni, x e, mm, e, nie wiem, miesięcy, czy tygodni, czy czegoś tam, tak? To znaczy, że coś jest z tobą nie tak. Nie, to nie jest o tym. To nawet nie jest o tym, że to ma ileś tam trwać, tak? Jakby naukowo jest udowodnione, że żałoba taka po, po śmierci danej osoby trwa około od sześciu miesięcy do roku z różnych powodów, tak? Natomiast żałoba w ogóle i taka, takie jakby zamykanie, domykanie relacji to nie jest kwestia czasu, tylko to jest kwestia tego, na ile ty jesteś gotowa usiąść sama ze sobą i uwalniać te emocje, które są w tobie. I domykać, i zamykać, bo pamiętaj, smutek jest adaptacyjny. Smutek, żal, płacz. Płacz to jest oznaka, tak jakby może być oznaką smutku, czyli uwalnianie fizyczne z ciała różnych, różnych, różnych doznań, różnych energii. I na tyle, na tyle, na, na tyle, na ile ty jesteś gotowa na dany moment, tyle uwalniasz. I znowu, emocje są jak fale, to znaczy, że przyjdzie jedna fala, uwolnisz, uspokoi się, a potem przyjdzie kolejna fala i kolejna. I ja pamiętam, jak um, kiedyś rozstawałam się z moim partnerem wieloletnim, nie? I pamiętam tą sytuację. Pamiętam to, jak, ona, jak to naprawdę przychodziło, jak fale. Po prostu. Przyszła jedna fala, na samym początku te fale są praktycznie cały czas, albo co jakiś czas, bardzo, bardzo krótki, a potem są coraz wolniejsze, coraz większy mają odstęp między sobą i, mm, i są coraz słabsze i w pewnym momencie one zanikają.
I ja bym na to się, jakby na to się umówiła sama ze sobą w kontekście tego procesu, a nie na to, że to ma być jakoś szybko, czy w ogóle, nie? I jeszcze krytykowanie siebie za to, że jeszcze tego nie umiem zrobić. Bo uwierzcie mi, kochane, <laughs> jeżeli ty mnie oglądasz, to znaczy, że najpewniej jesteś podobna do mnie, to znaczy, że nie jesteś w stanie tego odciąć. Czyli to wraca najpewniej. I się w tym kotłujesz najpewniej, tak? Jeżeli mnie oglądasz. Może, może nie, ale zakładam, że może tak być. Więc jakby absolutnie nie krytykuj się za to. Pamiętaj, że to jest proces. To jest proces. I teraz, to są, to jest to, co możesz zrobić sama. Natomiast to jest to, co wspominałam na początku. Tworzę dla Ciebie, kochana moja, cudowną przestrzeń. Właśnie nazywa się Na fali spokoju. I to jest taka masterklasa, spotkanie na Zoomie, które będzie trwało kilka godzin, tak ze dwie, dwie i pół godziny w lipcu, przez który, na której przeprowadzę Cię przez pięcioetapowy proces radzenia sobie z emocjami. Tam też będzie taka sesja embodiment na połączenie się ze sobą, na właśnie uwalnianie i transformowanie tych emocji w ciele. Będzie też medytacja na spotkanie się ze swoją magnetyczną kobiecością, taką zdrową kobietą, która jakby nawiguje w tych swoich emocjach. I to, ta masterklasa ma na celu właśnie pomóc Ci przeprowadzić siebie przez tą falę, krok po kroku. I jeżeli jesteś zainteresowana, to zapraszam Cię, napisz mi w komentarzu e, słowo lista, albo najlepiej jak opublikuję, bo wtedy jest automatyzacja, bo jej nie załączyłam wcześniej, e, to wyślę Ci link do e, listy osób zainteresowanych i na tej liście będziesz miała jako pierwsza dostęp do um, atrakcyjnej ceny i bonusów, które przygotowuję właśnie ze względu na tą masterclassę dla Ciebie. Także jeżeli jesteś zainteresowana, to zapraszam Cię. Jeżeli mnie oglądasz na YouTubie, to w opisie jest link. Kliknij sobie w ten link i zapisz się na tą listę. Ach. Natomiast jeżeli masz takie poczucie, że ta fala Cię zabiera, że toniesz, tak totalnie toniesz, że nie jesteś w stanie sobie sama poradzić, to zapraszam Cię na konsultację Wybieram Siebie. Napisz do mnie wiadomości prywatnej, porozmawiamy, jak mogę Ci pomóc w tym, bo uwierz mi, zwłaszcza na samym początku, jeżeli jest Ci bardzo trudno albo w takim naprawdę ogromnym kryzysie, pomoc drugiej osoby, która naprawdę wie, widzi więcej i ma inną perspektywę, jest po prostu nieoceniony. Ja to wiem też ze swojego doświadczenia. Także jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to też zapraszam Cię na taką konsultację. Także bardzo Ci dziękuję. Się jeszcze zastanawiam, czy coś tu jeszcze powiedzieć. Um, tak. Jeżeli um, No właśnie, albo też podziel się swoimi doświadczeniami, podziel się też swoimi, um, swoimi metodami, jak pracujesz ze swoimi emocjami. Albo w czym masz trudność w ogóle też. Nie? To też jest bardzo ciekawe, bo to też jakby jak rozmawiamy o tym w ogóle, to też to normalizujemy, to przestaje być takie, wiecie, tematem tabu, że ja powinnam sobie radzić, że powinnam być taka, wiecie, mur beton. Ja kiedyś miałam takie poczucie sama, nie? Że jest, mam być po prostu taka, wiecie, jak skała. No nie, my jesteśmy jak fala. Po prostu jesteśmy jak woda. My, wiecie, jesteśmy czasami huraganem, czasami spokojny ocean jest, tak? Czasami po prostu wszystko jest fruwa, lata biega, czasami jest calm, po prostu jest, wiecie, quiet, cisza, jest ostoja spokoju, nie? Więc jakby pamiętaj, że to jest też normalne, że my też mamy, mamy tą swoją cykliczność, która też jest, wiecie, jak idziesz do, idziesz do pełni, czyli do menstruacji, tfu, do owulacji, no to idziesz do takiego swojego, wiecie, pełnego rozkwitu, jak idziesz do nowiu, czyli do menstruacji, to znowu jest ta, ta wiecie, te, te P M S-y wszystkie, nie? To, to jest też takie, że to nas rzuca, nam, nami rzuca. Zmiany hormonalne, to wszystko wpływa. U mnie działa, gdy tańczę ze sobą, wyzwalam emocje, słucham, słucham Ciebie <laughs> i cisza w sobie. Dziękuję, kochana. <laughs> No, cudowne, no. Tak, taniec też jest cudowny. O, tak. Ja mam swoją playlistę na takie <laughs> akcje, <laughs> kiedy jest naprawdę huragan. To też pomaga. Dosłownie. Dobra, kochana, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Cieszę się, że byłaś ze mną na żywo. Wszystkie te z Was, które oglądają mnie w powtórce, to też Was serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam cudnego dnia, moje drogie, naprawdę. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!